Cześć, z tej strony Betamax. Kiedyś na moim kanale była taka seria, gdzie opowiadałem historię z życia. To się nazywało Z życia wzięte. Nie byłem z niej dumny. Jakiś czas temu za nią zatęskniłem. I sprawa jest taka. Jeśli ten filmik się przyjmie, to powstanie większa seria. A teraz opowiem wam 5 losowych historii z mojego życia. Zaczniemy w czasach przedszkolnych. Pierwsza historia miała miejsce prawdopodobnie, gdy miałem 6 lat. Wiecie, jak są takie sale zabaw dla małolatów? Byłem kiedyś w jakiejś i odwaliła się tam ciekawa sytuacja. Był tam taki basen z kulkami, no wiecie, taki basen z kulkami takimi plastikowymi i on był ogrodzony siatką. Mały ja, będąc debilem, postanowił się złapać zębami za siatkę. I nagle spadam. Krzyczę, matka do mnie podbiega i nie mam dwóch górnych dwójek! Wyrwałem je sobie siatką! Ponieważ były to jeszcze mleczaki, to mi odrosły i teraz mam dwójki, ale trochę to czasu zajęło. Pamiętam, że w przedszkolu udawałem wtedy Chińczyka, ponieważ interesowałem się wtedy Chinami. To wszystko wina byli sobie podróżnicy i odcinka o flocie admirała Cheng Ho. Druga historia miała miejsce 2 lata później. Byłem ze starym w Carrefourze, staliśmy w kolejce do kasy i za mną jest taki dzieciak, w sensie większy ode mnie, ale dzieciak. I gada do mnie: cześć! Czy coś w tym stylu, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. On chyba był jakiś niepełnosprawny, w sensie nie chcę być jakiś obraźliwy czy coś, ale no prawdopodobnie był on jakiś niepełnosprawny. Ale mały ja tego nie rozumiał i postanowił mu przywalić. I ten postanowił przydzwonić dziewczynce, która była z tyłu i rozwalił jej w ten sposób okulary. Jej stary zainterweniował, matka tego chłopaka się broniła i pojawiła się ochrona. Mały ja poczuł poczucie winy i powiedział do grupy ludzi: to ja! Swoim piskliwym głosikiem. Matka mówi: no widzicie, to on! To on to zrobił! A ochrona jej nie uwierzyła po prostu. Okej, starczy tych starodawnych opowieści. Przenieśmy się do obecnej dekady.
Wydarzenie z tej historii pojawiło się na moim kanale w postaci filmu Złota Horda Dzików. Byłem wtedy na obozie, o tym obozie jeszcze opowiem w przyszłym filmie, ale skupię się na tym wydarzeniu. Pewnego dnia organizowaliśmy dyskotekę o tematyce dzików, ponieważ było ich dużo w naszych okolicach. Następnego dnia pojawił się dzik na terenie naszego obozu. Wtedy kadra każe nam się zamknąć w pokojach i patrzę przez okno, a tam cała złota horda Dżingis Khana dzików! Wziąłem telefon i zacząłem kamerować wszystko jak leci. 2 lata później film jest na YouTube i możecie sobie go obejrzeć, no chyba że w przyszłości go usunę czy coś, nie wiem, bo myślałem, żeby go usunąć. Ta historia również się pojawiła na kanale, ale w formie posta. W podstawówce był po prostu Dziki Zachód. Najgorsza była ekipa 3 chłopaków i 2 dziewczyn, czyli parszywa piątka. Na potrzeby filmu dziewczyny nazwiemy Tan i Pon od postaci z Belforta i Lupina, a chłopaków Seba, bo wyglądał jak typowy Sebix, Zenek, bo pasuje do niego to imię, i bohater naszej historii, Borat, bo wyglądał jak odmłodzony Borat dosłownie. Pewnego razu na lekcji chemii w 8 klasie Borat niezauważenie podbiegł do mnie i wsadził mi coś we włosy. Wyjąłem to i była to podpaska z napisanym długopisem słowami Lech Poznań! Nie mam pojęcia, jak on to zrobił. Ja siedziałem w prawym górnym rogu klasy, a on w lewym dolnym. I jest to chyba jedna z niewielu śmiesznych rzeczy, jakie ta grupka zrobiła. W większości czasu oni po prostu byli gnojami. I nie mam pojęcia, co ma Lech Poznań do podpasek, ale mnie to bawi. I na końcu najświeższa historia, która zdarzyła mi się miesiąc temu. Poszedłem na mój pierwszy w życiu konwent, czyli Targi Fantastyki. Była ze mną koleżanka, którą na potrzeby filmu nazwiemy Hildegarda. I było tam super. Zrobiłem sobie nawet zdjęcie z furasami, ale wracając. Idąc przez główną halę, wpadliśmy na typa z jakimiś papierami. Pomyślałem sobie, pewnie spyta nas, czy chce podpisać jego Pomyślałem sobie, pewnie chce nas spytać, czy podpiszemy jego petycję. I wtedy powiedział słowa: czy nie podpisalibyście tej petycji? Od razu wiedziałem, że jest to koleś z Postala, ale Hildegarda już nie wiedziała. Typ mówi, że pewnie mało gramy w gry. Ja mówię, gram, ale głównie Total War. I koleś mówi:
No, Total War jeszcze szanuję, przynajmniej nie Hearts of Iron.
Ja kiedyś grałem w Hoja, ale teraz już nie gram, ponieważ po prostu ta gra była dla mnie za trudna i ja tylko na modach grałem. Ale generalnie nie powiedziałem mu, że gram w Hoja. A, no i jeszcze ten. Kupiłem sobie takiego fajnego pluszowego doktora Robotnika.
Jagnięce kotlety, takie delikatne.
Chcę więcej kominów.
I to tyle. To był dość krótki film, ale mam nadzieję, że się przyjmie i powstanie z tego większa seria. Tymczasem pa. Wracam do montowania recenzji.
Erniego!